Siema widzowie, z tej strony Tigersszot Rybak. Witam was w moim kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jestem nad jeziorkiem, jakimś innym, nie pamiętam dokładnie nazwy, ale jest naprawdę piękne. Co? Łowy niestety zakończone są. Od 15 byłem i łowiłem. <clears throat> Łowy nieudane. Dwie rybki tylko siadły chyba, czy tam jedna. Więc tak trochę się nie opłacało. Ale dzisiaj za to próbowaliśmy na kukurydzę i takie robaki, ale nie wiem, no one są tak schowane dziwnie. Ale to są takie chyba robaki z ziemi lub coś takiego. Jeziorko tak się prezentuje, jest naprawdę śliczne. Będę musiał zrobić sobie zdjęcie. To jest taki pomostek z ławką. Tu są rzeczy, a tu wędka. Bohater główny. A tu jest taka zjeżdżalnia do zjazdu w jeziorko. Cóż, może będę się kąpał jutro, choć nie wiem, czy będziemy. Ale jest naprawdę ładne jeziorko. No dobra widzowie, ja już kończę. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał. To jest bardzo ważne, bo wtedy filmy będą wam przychodzić. I co? Pa, pa. Do następnego shortsa lub filmu.